Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Które zdania są prawdziwe? 1. Każdy prostopadłościan jest graniastosłupem prostym. I tak, jest to zdanie prawdziwe, ponieważ prostopadłościan z definicji jest graniastosłupem prostym czworokątnym. Zaznaczamy. 2. Każdy graniastosłup prawidłowy czworokątny jest sześcianem. Sześcian ma do tego, że wszystkie jego krawędzie mają taką samą długość. My mamy graniastosłup prawidłowy czworokątny, to oznacza, że on w krawędzi podstawy ma kwadrat. To jak on ma kwadrat, to mamy tutaj A, A, a tutaj naszą wysokością również jest A. Natomiast my możemy narysować taki graniastosłup, który w podstawie ma kwadrat, ale jest znacznie wyższy niż długość krawędzi A. I co wtedy? My go również nazwiemy wtedy graniastosłupem prawidłowym czworokątnym, czyli jest to zdanie fałszywe. 3. Każdy sześcian jest graniastosłupem prawidłowym czworokątnym i to już jest prawda. 4. Każdy graniastosłup, którego podstawy są trójkątami równobocznymi, jest graniastosłupem prawidłowym. Tak i nie. Bo jeżeli rozpatrujemy tutaj oczywiście graniastosłupy proste, nie mamy tutaj tego podanego w zadaniu, to byłaby prawda. Ale mamy coś takiego jak graniastosłup pochyły, który ma w podstawie trójkąt równoboczny, a nie będzie prawidłowy. Więc tej odpowiedzi bym nie zaznaczyła. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.